Siemaneczko, z tej strony Korni, witam w kolejnym filmie na moim kanale, moi drodzy. Pod którymś tam postem poprosiłam Was, żebyście zadawali pytania do Q and A, dokładnie, bo ostatnie Q and A było gdzieś na sto dwieście subskrypcji, z tego co pamiętam. Aktualnie mam ponad dwa tysiące więcej, więc przydałoby się nagrać kolejne, dokładnie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. Poprzedni odcinek bardzo Wam się spodobał, więc jestem bardzo zadowolona. W dwa dni osiemset wyświetleń to w ogóle jest jakiś kosmos, więc dziękuję bardzo serdecznie i myślę, że możemy lecieć do pytanek. Jak w takim szyb-, szybkim tempie wbijać dwa tysiące subskrypcji? Szczerze powiedziawszy, to nie umiem tak odpowiedzieć na to pytanie. Najpierw robiłam sub za sub, potem były komentarze, e, dasz suba na moim kanale, a teraz to piszę sobie jakieś tam komentarze pod większymi twórcami i tak się, tak aktualnie zdobywam suby, no. Też myślę, że moje zaangażowanie, bo w półtora roku zrobi-, zrobiłam dwieście filmów, ponad dwieście filmów, więc no troszkę to, to dużo jest. Jaki masz P C? Karta graficzna, procek, e, i tym podobne. E, więc te wszystkie informacje wraz ze sprzętem gamingowym są w odcinku, gdzie pokazuję Wam moje stanowisko, więc link będzie w karcie. Jak nie, to spamcie w komentarzach, że nie dam. Jaki jest Twój ranking zup? Kreatywne i oryginalne pytanie, dokładnie. Myślę, że na pierwszym tutaj miejscu domowy rosół mamy, myślę, że nawet nie ma o czym tutaj mówić. Na drugim ex aequo zupa krem z cukinii i kukurydzy, wiem, jestem dziwna. I na trzecim myślę, że to kapuśniaki, fasolówka taty, tu nie ma o czym więcej mówić. Czy będzie Bed Wars z widzami? E, odcinki Bed Wars z widzami. E, kiedyś na pewno będą, na razie nie planuję jakoś zbytnio, e, ale kiedyś na pewno będą. E, tradycyjnie kiedy pokażę twarz? Kiedy pokażę twarz? E, no nie wiem, no nie wiem. Gdzieś tam w głowie mam ustalone te sto tysięcy, ale to wiecie jaka to jest liczba. Dajmy, że na dziesięć, ale, ale no zobaczymy. E, kiedy najwięcej ci skoczy sobie w górę? To jest bardzo or-, e, oryginalne. E, bardzo ogólne pytanie, nie wiem jak na nie odpowiedzieć, w sensie nie wiem, czy chodzi o okres, czy, czy taki, takie coś. Nie wiem, tak trochę trudno mi, bo no, półtora roku to trochę sporo, więc no, na to pytanie niestety nie odpowiem. Co według Ciebie opłaca się nagrywać? E, szczerze to, to nie wiem, nagrywajcie co chcecie, taka jest moja jakby porada dla Was. Jeżeli lubicie Minecrafta, nagrywajcie Minecrafta, jeżeli lubicie, nie wiem, Brawl Stars trzy Fortnite'a, nagrywajcie Brawl Stars trzy Fortnite'a, więc tutaj wszystko zależy od Was, po prostu róbcie co lubicie. E, I, e, czy lubisz arbuzki? No, arbuzki są fajne, nie należą do jakichś ulubionych moich owoców, ale są fajne. Masz chłopaka? Hmm.
Nie, oczywiście chłopaka nie mam. W jakim województwie mieszkasz? Mieszkam w województwie świętokrzyskim. E, jakie masz plany związane z kanałem? E, na razie jakichś większych nie mam. Nagrywam Minecrafta, na Minecrafta nadal będę nagrywała. Jakichś większych zmian typu zmiana drastycznie jakiegoś, jakoś kontentu czy coś na razie nie planuję, e, więc na razie się nie bójcie. Czy zrobisz własny serwer Minecraft? Nie, to nie dla mnie. To nie dla mnie. Po pierwsze, jestem zapracowana, dokładnie, znaczy zapracowana. No jednak te, te odcinki troszkę trzeba poświęcić czasu na nagranie, zmontowanie, jakieś tam grafika czy coś. A po drugie też chcę mieć trochę czasu za siebie, po drugie teraz te elekcje, więc wiecie jak to jest. Ale oczywiście może w jakiejś przyszłości, ale na razie nie mam do tego głowy. Eee, czy chciałabyś kiedyś albo za niedługo nagrywać odcinki z drugą osobą? Eee, nie, szczerze ja się na YouTubie wybijam sama, jeżeli mogę to tak powiedzieć, nikt mi nie pomagał, więc tak na YouTubie nie mam żadnych większych znajomości, jeżeli chodzi mi, jeżeli chodzi o twórców jakiejś, um, jakiejś podobnej liczby subskrypcji do mnie, może jeden czy tam dwa by się znaleźli, ale tak, to, to nie i na razie myślę, że, że nie. Czy ja mógłbym mieć partnerstwo z twoim serwerem Discord? Jasne, każdy tutaj serwerek może mieć partnerstwo, więc pisz tutaj na priv. Jakiego mikrofonu używasz? Używam, czekajcie, Micodrust G X T dwieście dwanaście, no więc polecam. Co cię tak motywuje do nagrywania na YouTubie? Myślę, że wy, moi widzowie, i zasięgi, w sensie zasięgi, wyświetlenia, w sensie chodzi mi o to, że jak robisz coś i z tego nie ma efektów, to automatycznie po prostu ci się tego nie chce robić. Myślę, że tak u was to jest, czy z nauką, czy, czy z czymkolwiek, na przykład z rysunkiem, coś nie wyjdzie za pierwszym razem, to już ci, ci się tego nie chce robić. E, ale tak, w tym okresie, gdy miałam troszkę gorszy okres, X D, to, to tak jakby te wyświetlenia mnie nie obchodziły i po prostu, no, odpowiadając głównie na pytania, to wy, czyli moi widzowie. W co grasz oprócz Minecrafta? Oprócz Minecrafta gram też yy, Fortnite'a, jeżeli chodzi o na P C-cie. Na P C to tylko Fortnite'a i Minecrafta. Na telefonie o dziwo sobie zainstalowałam Brawl Stars i gram parę godzin dziennie. Nie oceniajcie mnie. W jakim programie montujesz i nagrywasz? Yy, montuję w Adobe Premiere Pro C C dwa tysiące dwanaście. Co? dwa tysiące osiemnaście, przepraszam. A nagrywam w O B S. Myślę, że to O B S nie jest jakimś większym zaskoczeniem. Ile masz lat? Mam lat dwanaście. trzynasty rok rozpocznę jedenastego sierpnia. Czy na serio nazywasz się Kornelia? Tak. Co, co, co takie dziwne, takie dziwne imię?
Protestuję. Kiedy nagram ten odcinek? Jak już mówiłam, odcinki tam kiedyś będą, więc proszę wyczekiwać. Ocenisz mój kanał? Ocenienie kanałów może będzie na live, więc w sumie czemu nie? Um, no i lecimy do tutaj Six Zygzy. E, czy cieszysz się za każdego suba? Szczerze? Tak. Cieszę się za każdego suba, bo no, no nie wiem po prostu jak wam to opisać, po prostu tak, cieszę się, nie wiem, nie wiem jakby tego roz, rozwinąć tego, tej odpowiedzi, po prostu tak, cieszę się i, i się cieszę, tak. E, czy jeden, pięć czy sześć subów na tydzień e, cię nie dziwi i to jest norma? E, szczerze, to tak, kurczę, to jest takie zróżnicowane pytanie, bo zależy jaki, jaki jest okres. Czasami jest mega super i suby skaczą do góry, a czasami to tak, to tak, to tak idzie jakoś tak, jak krew z nosa, tak się mówi. Ostatnio było bardzo fajnie, ponieważ wbiliśmy chyba osiem subów w, dzie- w dzień, czy coś takiego było. I teraz też jak wrzuciłam szesnastkę, to też był taki skok, więc dziękuję Wam. Można powiedzieć, że dajmy, że tak, czasami może troszeczkę nawet więcej. Czy masz jakieś większe plany na rozwijanie na kanał? Jak mówiłam, nie mam, Minecraft zostaje i jakby na razie tak jest. Eee, kim jesteś? Takie ogólne pytanie, jak większość chyba... No, no. Eee, kim jesteś? No jestem dziewczyną, mam dwanaście lat, nazywam się Kornelia, jestem youtuberem, jeżeli mogę to w ogóle nazwać youtuber. Eee, i robię to, co lubię, czyli nagrywam. A dlaczego tak fajnie nagrywasz? Eee, no, no, nie wiem, no tak jakoś po prostu wychodzi. E, Może to też troszkę przez montaż, ale myślę, że to przy, przede wszystkim przez zaangażowanie i przez to, że, że ja chcę to robić, bo czasami jak ogląda się niektórych youtuberów, to, to jest wrażenie, że po prostu oni to robią, nie wiem dlaczego, dla kasy czy dla, dla czegokolwiek, ale po prostu ja to lubię robić i, i tak właśnie jest. Um, mm, mm. Do jakiej klasy chodzisz? Chodzę do klasy szóstej B, jak już tak dokładnie. Jak myślisz, ile subów bierz do końca roku? Ja myślę, aby jak najwięcej, to dziękuję tutaj za, za szczere intencje. No szczerze to nie wiem, fajnie by było, gdybyśmy byli te dwa i pół koła. Myślę, że dwa i pół koła to na pewno wbijemy. Fajnie było, gdyby, gdyby, gdybyśmy byli trzy, to byłoby już koks. Pamiętam taką też śmieszną sytuację, kiedy biłam dwa tysiące subów, to było, a, pamiętam dokładnie dziewiętnastego listopada, dokładnie dziewiętnastego listopada, pamiętam, dwa koła subów wybiły, to coś tam mm, dałam post i coś takiego było, że No to pięć ka do końca roku i miałam wtedy ten postój i to, to, to już tak, <laughs> tak, tak, tak dziwnie trochę. Od którego sezonu grasz w Fortnite'a? Gram od sezonu dziesiątego, albo je, nie, od sezonu dziesiątego, tak. E, czy grasz kiedyś w Robloxa? Tak, grałem kiedyś w Robloxa, była nawet kiedyś seria na moim kanale, ale to rok temu, więc no. Czy masz zwierzę? E, nie. E, aktualnie zwierzaka żadnego nie mam, kiedyś miałam, ale teraz nie mam. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam brata. E, czy jeśli właściciel jakiegoś serwera Minecraft napisałby do Ciebie w sprawie współpracy, to czy zgodziłabyś się? Zależy, jaki to byłby serwer. O, aktualnie współpracuję z, ze Skyblockiem Freebuild w jednym, więc na pewno te, te dwa serwery, te dwa typy serwerów odpadają. Jakieś inne, no to chętnie, więc, a więc no zależy. Czy live'y będą częściej? O, czy live'y będą częściej? Szczerze, na razie jest jeden live w tygodniu, jeżeli wszystko jest gites, w soboty, o tak między siedemnastą a osiemnastą, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Na razie nie planuję. Jeżeli chodzi o wakacje, to na pewno będzie więcej, bo wakacje wolne, więcej czasu wolnego i ogółem. Na razie w roku szkolnym myślę, że jeden live, yy, <laughs> nie znam nawet tego roku szkolnym, ale na razie le-, jeden live na tydzień myślę, że jest ok. Jaki najbardziej lubisz przedmiot w szkole? Najbardziej lubię biologię, informatykę, wychowawczą. Nie, oczywiście żartuję, ale myślę, że biologia i informatyka to takie dwa moje ulubione przedmioty. Też z nimi wiążę przyszłość, chodzi mi o szkołę średnią, ale jeszcze w stu procentach zdecydowana nie jestem, ale też mam sporo czasu. Nagrasz poradniki dla słabszych graczy Bed Wars. E, mm, mm, szczerze to, to nie, to jakby mm, od kontentu Bed Warsowego, okej, <laughs> okay, od kontentu Bed Wars, Bed Warsowego um, odchodzę, znaczy Bed Wars się pojawia, ale nie tak jak wcześniej. Szczerze to jakby nie wiem, nie umiem odpowiedzieć tak, tak na to pytanie. Ja sama nie jestem jakimś prokozakiem, a to, że umiem, umiem speed bridging i e, czasami e, zabiję jakiegoś typka, to o niczym się nie świadczy, więc, więc wiecie. Dlaczego chciałaś nagrywać na YouTubie? Mm, dlaczego chciałam nagrywać na YouTubie? E, szczerze powiedziawszy, to, mm, to takie trochę bardzo fajne pytanie. Tutaj pozdrawiam twórcę. Um, zaczęłam oglądać YouTube'a gdzieś tak od podstawówki, początek podstawówki, myślę, że druga, trzecia klasa. I po prostu um, pamiętam taki mój, moim pierwszym youtuberem, który tak oglądałam, to był Dealer. Dokładnie, może kojarzycie, może nie, taki minecraftowy świrek, ponad milion ma, myślę, że kojarzycie. I on właśnie tak sobie nagrywał, to były początki Ferajny, coś takiego. Może drugi czy tam trzeci sezon, już nie pamiętam.
I właśnie tak sobie myślałam, kurczę, fajnie by tak było mieć swoich widzów, nagrywać dla nich, gdybym już pokazała twarz, miała jakąś tam większą widownię, czyli nie wiem, gdzieś sto tysięcy. To tak spotykać się z nimi na przykład na jakichś meetupach, czy by na przykład podchodzili do mnie na ulicy i prosili o zdjęcie, gdybym pod-, pokazała twarz. Więc to było takie, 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 wydawało mi się, że to by było takie miłe uczucie. Więc jakby można powiedzieć, że dzięki właśnie Dealerowi zaczęłam nagrywać i też dzięki Zapu, dokładnie taki mniejszy youtuber, on teraz jest mniejszy ode mnie, ma tysiąc subów, więc zapraszam do Zapu. A może Wam się jego konto spodoba, nagrywa Fortnite'a. I po prostu tak sobie myślałam, kurczę, tak fajnie właśnie ta dwójka mnie tak zmotywowała i tak się rozpoczęła moja kariera YouTube'owa. Od kiedy grasz w M C? Dokładnie nie pamiętam. Jeżeli chodzi ogółem M C, to myślę, że gdzieś trzy lata by było. No coś takiego, trzy lata. A jeżeli chodzi o, o Java Edition, czyli na P C ta, to myślę, że półtora roku, dwa lata, coś takiego. Co sądzisz o Instagramie? No to no, social media, takie jak, no, no zwykłe social media, jakby spokojnie, jak sobie istnieje, to niech sobie istnieje. Dlaczego jesteś fanem Lemurka? Też bardzo fajne pytanie. Szczerze powiedziawszy, to tak na początku, na samym początku kanału, kanału miałam kaczkę. Dokładnie, czy to kura, kaczka, jest już do tej pory już sama nie wiem. Była to kaczka, no dajmy, że była to kaczka. I tak jakby ja sobie nie wybrałam, po prostu miałam skin, on mi się podobał i była kaczka. Ale później już chciałam, żeby to, to było tak oficjalnie, że to jest kaczka, czy to jest lemur, czy to jest pies, czy to jest cokolwiek. Więc chciałam już, żeby to było tak oficjalnie. A więc tak, była, były jakieś tam ankiety na kanale, coś tam zagłosowa-, zagłosowaliście, no i wybraliście ostatecznie psa. No ja mówię spoko, no to robiłam sobie na live jakiegoś tam skinka, było obleśne, ale mniejsza z tym. Zrobiłam sobie skinka i tak był piesek, dokładnie, ale tak w sumie kurczę, pies jest tak bardzo ogólnie, no bo rozumiem jakiś joczek czy coś tam, ale pies jest taki popularny, bardzo ogólny, więc tak kurczę, po drugie też Abra miał psa, więc chciałam mieć coś takie, coś takiego, wiecie, indywidualnego. Potem sobie, już Wam o tym nigdzie tego nie mówiłam, ale myślałam sobie o, na jakąś lamą, alpaką, coś takiego i pomyślałam sobie pandę. I to był taki mega przełom. Ja, dobra, bo jest panda, ja już, ja już po prostu robię skina, wszystko mam zrobione. I pamiętam, oglądałam kiedyś odcinek u jakiegoś tam youtubera, który jako logo miał koalę. I też u niego było takie pytanie. Czemu akurat ta koala? No to właśnie on mówił, że no miała być coś tam panda, ale że bardzo jest popularna i wszyscy mają pandę. I wtedy już moja psychika totalnie siadła. I już mówię, kurczę, no i jakby to był już ten moment, gdzie po prostu Te słowa tak do mnie przemówiły, że już nie, nie mogłam po prostu być w stanie dać tej, dać tej pandy. I tak myślałam sobie, kurczę, jakie tutaj zwierzątko byłoby nawet spoko. A tak sobie też myślałam, że lubię lemury. Dokładnie, bardzo lubię lemury. E, wtedy lubiłam. Więc w sumie, czemu nie lemur? Jeszcze nigdy nie wiedziałam, jak, jako, le, żeby lemur był właśnie logiem. A że mam jakieś, jakieś tam miśki, lemurki, dokładnie jakieś tam trzy, więc w sumie czemu, czemu nie? Czemu nie? Więc właśnie tak to był, tak to był właśnie lemur. Co cię motywuje, motywuje do nagrania? To tyle. Gratuluję kanału, dziękuję. Co mnie motywuje? No to jak już mówiłam, wy, czyli moi kochani, najkochansi widzowie. Okej, moi drodzy, to było na tyle z dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli, jeżeli chcecie kolejny film, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Każdego tutaj twórcę komentarza pozdrawiam bardzo serdecznie. Były też komentarze, czy mnie pamiętasz, no to tak, pamiętam wszystkich, gdyby ktoś chciał wiedzieć. I widzimy się w kolejnym filmie. Dzisiaj chyba też będzie live'ik, chociaż nie wiem, kiedy to wstawiam. Jeżeli w sobotę, to będzie live'ik. Dobra, więc trzymajcie się, na razie, no i pa pa!